Poczekaj.
Dzielnicowy, wiesz, z jakąś młodszą kurwą.
I jak tam, tam ta Klaudia, kurwa, twoja żyje? Co, ale zżygała się czy nie? Idę tam sprawdzić.
Ja może...
Nie, zostaw, poczekaj.
O Jezu.
Nie, bo powiedział, że chce...
Ale ja, kurwa, mam podejście, człowieku.
Siadaj.
<laughs> Ale nie.
Powiedział, że chce zrobić siku i na chwilę, żeby ją zostawić sama, żeby się nie zaskoczyć.
Siadaj. Ale ona, kurwa, leje już, kurwa, pół godziny. <laughs>
No tak, no jest pijana, no dobra, no.
Tak?
Nigdy się nie upiłaś, Monika?
Kurwa, nie raz. <laughs>
No właśnie, a to małolatka, ma osiemnaście lat, ma osiemnaście lat, małolatka.
Ale ja to zawsze, no właśnie słyszałam, że jakaś młoda. Hmm.
W moim wieku.
Do wychowania.
O.
Twoim?
No przecież to młody, młody i młodszy, on wiesz, co chodzi.
No tak, no ja nie wiem, młody, no.
Mam.
I Wioleta z Połkiem. <laughs> Kurwa.
I znowu będą nie życia.
Dalej, ty.
Tego może się poznawać.
Ale wiesz co?
Dzisiaj właśnie mówiłem w robocie, wpadli we dwójkę i drinki pójdzie z nim coś tam.
Tak, i kurwa w ogóle wiesz, oni to no, ro, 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 kurwa razem, wiesz, no
Co tak?
A wcześniej, a, a później dwóch.
Wioleta z Pałkiem. No są kurwa ze sobą.
A co ty na to, no?
Co ja na to, szczerze?
Ty.
Ja ci powiem tak ogólnie, do Michała się przyzwyczaiłam, bo kurwa, no czternaście lat go kurwa dzień w dzień widziałam, przyzwyczaiłam się do niego, ale stwierdzam, że Pałek, kurwa, tak jak widziałam, jak Pałek się zachowuje w stosunku do niej, to Pałek jest kurwa o wiele lepszy, kurwa.
No wtedy, no.
No, no tak, no. Chłopaki z dychy zawsze znajdziesz.
Ale to nie jest, to nie jest w stosunku, bo to jest...
Jaki?
Chłopaki z dychy.
Ale nie, naprawdę, bo wiesz co, wiesz co, widzę jak on...
To, ale to nie o to chodzi, bo ona już jest tyle lat, ona była tyle lat z kimś.
Ale nie, widzę jak on, Kaśka, widzę jak on się kurwa zachowuje do niej.
Monia, poczekaj, Monia, poczekaj.
I wiem, że kurwa z, ni z nim by było jej lepiej niż kurwa z, z Cybą.
Mój brat też tak miał. Mój brat też tak miał, kurde, i zmienił po o dziewięciu latach nagle.
No.
O Boże, jak to możliwe, że ktoś z kimś, no, no.
I zmienił i właśnie, kurwa, że po tylu latach kurwa się zmienia. Jednak kurwa jest coś, bo kurwa się człowiek zakocha, kurwa koniec, kropka, kurwa jest lepiej, kurwa no.
Nie, nie zakocha, chodzi o to, że się inaczej za, zachowuje, bo tam to jest rutyna i wiesz, zawsze.
No. I ciągle to samo, kurwa, trarara, trarara.
To po latach.